Czy myślisz, że wikingowie to tylko odważni wojownicy i wielcy odkrywcy? Ukryta prawda jest o wiele mroczniejsza. Wyobraź sobie, rok 932. 15-letni chłopiec imieniem Erik zostaje pojmany podczas najazdu. Nie po to, by żądać okupu, nie po to, by zrobić z niego niewolnika, ale po to, by stał się żywym symbolem upokorzenia i grozy. W dusznych, długich domach cała społeczność, od mężczyzn, przez kobiety, aż po dzieci, gromadziła się, by oglądać cierpienie Erika jak święto. Jego ból nie był ukrywany, lecz wychwalany jako święta tradycja. To nie są opowieści, które widzisz w filmach, lecz prawda, którą historia celowo próbowała wymazać. Erik był tylko jednym z tysięcy ofiar, bezimiennych ludzi, którzy musieli zapłacić za chwałę imperium wikingów. Chcesz wiedzieć, co naprawdę spotkało Erika? Kliknij pełne wideo na kanale, aby odkryć mroczny rozdział, którego historia nie chciała ci pokazać. Nie zapomnij dać lubię to i subskrybuj, aby razem odsłonić zasłony prawdy wciąż pogrzebanej w mroku.